Karą za niemyślenie, za lenistwo intelektualne jest w tej chwili kara śmierci, a co najmniej ciężkie kalectwo. Twoje i twoich dzieci. Ale teraz, gdy ten system próbuje nas zamknąć w słoik, sieć, trzymaj się swojego iPhone'a, baw się, ciesz się, że dostałeś zasiłek, ciesz się, że masz telewizor, w którym nawijają ci makaron na uszy. I tu jest niebezpieczeństwo. To mnie bardzo niepokoi, bowiem w tej chwili doszło do tego, tu jestem przerażony i tu apel mój, żeby społeczeństwo zaczęło samo myśleć. Karą za lenistwo intelektualne, czyli przyjmowanie tylko tego, co jest w telewizorni głównego nurtu, karą za niemyślenie, za lenistwo intelektualne jest w tej chwili kara śmierci, a co najmniej ciężkie kalectwo. Twoje i twoich dzieci. Bo zwróćmy uwagę, ile jest powikłań po dobrodziejstwach, które wstrzykujemy w dzieci.